Musicie sami to załatwić, bo to jest TVN, fejkowa stacja.
Sporządzę stenogram, rozrysuję, naprawdę.
Widzicie? To jest przykład właśnie.
W kolorach to dla TVN-u.
Trochę jeszcze dalej.
Ale może pan odpowiedzieć na to pytanie?
Ale dziesiąte, czyli, ale to nie jest 100 pytań do...
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Rok
To w kolejce ostatniej, inna
Ale nie, no
na prezesa Rzeplińskiego.
stacja. Inna stacja.
TVN24 się w trójkę ustawił,
Sekundę pan mi da dokończyć.
Inna stacja.
ale nie...
Nie,
Chciałem zapytać.
Pani redaktor.
proszę kontynuować.
No, chciałam zrozumieć, co pan.
TVN24.
Dokładnie tego, co sam osobiście prezydent Donald Trump mówi.
A situation where we haven't had elections in Ukraine.
Mamy sytuację, w której na Ukrainie nie odbywały się wybory. Nie odbywały się wybory.
Mariusz Gosek zachował się jak prawdziwy Polaczek, tak zwany cebulak, a chamstwo, które dziś Państwo zobaczycie, chyba nie śniło się nawet najśmielszym filozofom. Mariusz Gosek, naruszając powagę Sejmu, wpadł na idealny plan wymycia butów przy użyciu śliny, której później użył do obtarcia i wymycia łysiny. Także dzisiaj bezczelność buta arogancji, ale także pospolite chamstwo Ziobry wyszło na jaw, gdy podczas konferencji prasowej usiłował dokonać selekcji dziennikarzy na lepszych i gorszych. Obrażał, ubliżał, atakował, tylko po to, by uniknąć pytań o własną mafię i swoje bezprawie. Wszystko to nagrała kamera telewizji TVN24, która była bezpośrednią ofiarą jego ataku. No to na koniec zajrzymy do kancelarii pisowskiego rezydenta Andrzeja Dudy, który powtarzając pisowską narrację twierdzi, że Donalda Trumpa należy słuchać wtedy, kiedy on sam mówi, bo to gwarancja bezpieczeństwa, a także prawdomówności. No to posłuchaliśmy i przetłumaczyliśmy obu panów z języka angielskiego i okazało się, że według Trumpa ofiara wschodniej agresji to tak naprawdę dyktator, a wybory w Ukrainie to tak naprawdę coś, czego nie było. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Oczywiście jak zwykle codziennie apelujemy do Państwa o to, by kliknąć łapkę w górę, ten kciuk do góry, on jest tu na dole i o to, by napisać komentarz, bo właśnie w ten sposób pomagacie nam Państwo docierać do nowej widowni, nad czym wspólnie pracujemy i za co bardzo Wam dziękujemy. A my startujemy dzisiaj od czegoś, czego jeszcze w polskim Sejmie nie grali. Myślał, że to chyba ukryta kamera, ale nic bardziej mylnego, bo to oficjalna kamera, z której płynie do internetu przekaz tego, co dzieje się podczas posiedzenia Sejmu. No i trafiło. Wcześniej na Pawłowicz, jedzącą, bardziej żrącą sałatkę w tym budynku, w tym pomieszczeniu, a teraz na Goska. I przyznam Państwu, nie wiem, co było gorsze, na pewno wiem, co było śmieszniejsze. Na pewno to, co dzisiaj zobaczycie, jest najbardziej żałosne, bo to oto Mariusz Gosek, który podczas posiedzenia Sejmu, gdy posłowie Stanowią prawo, decydują o kształcie rozmaitych ustaw, de facto stanowiąc nowy porządek prawny, pobierając ogromne bajońskie sumy, plasujące się na poziomie około kilkudziesięciu tysięcy złotych plus diety, dodatki, bezpłatne bilety i paliwo plus hotele, nie był w stanie wymyć butów w mieszkaniu, również w hotelu. Dlatego zrobił to przy użyciu śliny, której później wykorzystał, chapeau bas Mariusz, do obtarcia łysiny. Jak to zaraz zobaczycie, jednak no waste udziela się także politykom polskiej prawicy. Cóż, to chyba jeden z tych momentów, gdy nie muszę nikogo z Was do komentowania zaprosić, bo jestem przekonany, że Państwo zrobicie to najlepiej. Jednak wróćmy do nieco poważniejszej kwestii związanej z tego typu zachowaniem w Sejmie, jak widzieliście Państwo Goska. Ja się pytam, gdzie są komisje regulaminowe? Czy naprawdę, jeżeli nie był w stanie go ktoś wcześniej w tym zapyziałym Szczecinie doprowadzić do przekonania, że w Sejmie należy zachować minimalną powagę, jeżeli nie była go w stanie wytresować rodzina lub najbliżsi, to może powinna to zrobić kara regulaminowa. Ja się pytam, dlaczego cały naród musi cierpieć z powodu tego, że w świat, eter, w przestrzeń publiczną w dobie internetu idą tego typu obrazki i pokazują, że jednak polski parlament przez pisowców, przez mafię Ziobry to tak naprawdę cyrk, taka opera, taki teatr, gdzie każdy może wyjść, napluć na buty, później umyć głowę, dobrze, że jeszcze nie wziął szlafroka lub szamponu, który mógłby postawić pod swoim krzesłem. No to takie tak na marginesie pytanie do właśnie Komisji Regulaminowej, pytanie o to, kiedy w końcu zaczniemy tak samo jak wobec zwykłych ludzi, szarych Kowalskich, stosować prawo wobec tych, którzy chwalą się parasolem ochronnym nad swoimi głowami w postaci immunitetu. Zachęcam do komentowania. Temat numer 2 dzisiaj to Przyznam, coś, co mnie nie zszokowało, bardziej wkurzyło, bardziej poirytowało, coś, co sprawiło, że znów głośno i od dziś codziennie będę przypominał o konieczności delegalizacji PiS. Przypomnę Państwu, że my pod tym projektem zbieramy podpisy od niemalże pół roku, bo od sierpnia minionego roku. Mamy ich mnóstwo fizycznie, to ponad 30 tysięcy i ponad 5 tysięcy w internecie. Link do naszego projektu na dole w komentarzu jest już przypięty, więc zachęcam do podpisywania. Ale po co do tego dążymy? Po co chcemy pozbyć się pisowców? Po co nie życzymy ich sobie w przestrzeni publicznej? Ano właśnie po to, by ci, którzy już dawno powinni siedzieć za swoje draństwo, którzy powinni choć minimalnie odpokutować za krzywdę, jakie wyrządzili setkom, tysiącom tysięcy Polek i Polaków w formie drakońskiego prawa, regularnych represji, omijania prawa, szykanowania, nękania, zastraszania ludzi, jak robił to Zbigniew Ziobro, nie mogli tego więcej robić. W końcu jedną z głównych zasad, szczególnie w polskim, europejskim prawie, jest to, by kara zapobiegała tego typu eskalacji, deprawacji, czy chociażby eskalacji demoralizacji, z jaką mieliśmy do czynienia tuż po tym, gdy Ziobro stracił swój immunitet, przynajmniej na tym poziomie Komisji Regulaminowej, bo dzisiaj głosowanie na ten temat już w Sejmie. Zobaczcie Państwo, do czego dochodzi, gdy drani nie bierze się za pysk i nie rozlicza tak, jak na to zasługują. Dzieje się dokładnie coś takiego.
Inne redakcje, bardzo proszę.
Czyli jak brzmi odpowiedź na moje pytanie?
Pani redaktor, proszę panią.
Należy rozszerzyć to śledztwo,
Proszę Państwa,
Ja
czy nie?
jak pani blokuje was, to już musicie sami to załatwić, bo to jest TVN, fejkowa stacja.
wszystko pani rozpiszę. Sporządzę stenogram, rozrysuję. Naprawdę.
Widzicie? To jest przykład właśnie.
W kolorach to dla TVN-u rozrysuję.
Czy należy rozszerzyć to śledztwo?
Fejkowa stacja TVN, powtórzę za każdym razem.
Pani redaktor.
Pani jest przykładem znakomitym.
Panie pośle, zapraszam pana do udziału w programie Czarno na Białym w takim razie, bo nie jest pan w stanie tutaj odpowiedzieć na te pytania.
Świetnie pani robi, PR swojej stacji. Pani zachowanie agresywne wobec dziennikarzy i takie niekulturalne jest najlepszym dowodem, jaka to stacja TVN24.
Ale jest kolejka, jest kolejna konferencja.
Patrzeć na panią, słuchać i pokazywać film z pani zachowaniem.
Tam
Piękna sprawa. Trochę jeszcze dalej.
Ale może pan odpowiedzieć na to pytanie?
ale dziesiąte, czyli, ale to nie jest 100 pytań do pani redaktor.
Bardzo proszę, bardzo proszę. Proszę kontynuować.
No, chciałam zrozumieć, co pan poseł...
TVN24. Fake news, stacja fake news, TVN24.
Ale ja pani to rozrysuję, rozpiszę i pokoloruję i...
Ale ja nie chcę, żeby pan mi nic rozpisywał.
Nie
Było pytanie do byłego ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego.
No ale czego pani nie rozumie, naprawdę, no czego pani nie rozumie, no.
dziwię się, że przegraliście z telewizją Republika.
Czy należy rozszerzyć śledztwo dotyczące zamachu stanu o okres waszych rządów?
Już dołujecie, wnet będziecie dołować. Telewizja Republika was pokonała, bo ludzie szukają uczciwej telewizji, wiarygodnej, a nie fejkowej.
Nie chce pan odpowiedzieć na to pytanie?
Niestety musimy kończyć, szanowni państwo.
Pan minister odpowiedział na 10 pytań, pani redaktor.
Czy ktoś jeszcze z Państwa chce zadać pytanie? Jedno pytanie mogę odpowiedzieć, bo już Państwo czekają od kolejnej partii, na chyba Konfederacja, tak?
Tak.
Pan minister się ucieszy. Dawid Rydzek, TVN24.
Proszę bardzo.
Jeśli mogę uściślić, bo pan powołuje się na i konstytucję, mówiąc, że wyroki Trybunału są ostateczne.
Kolejny raz TVN24, tak?
I też pan się powołał na wyrok
Proszę pana, to w kolei są stacje, inna stacja.
Ale nie, no
na prezesa Rzeplińskiego.
Inna stacja.
TVN24 się w trójkę ustawił,
Sekundę pan mi da dokończyć.
Inna stacja.
ale nie,
Nie, proszę pana,
Chciałem zapytać w związku z tym, i pan w
ale jest
ja w odróżnieniu, przepraszam, w odróżnieniu
2016 roku, kiedy doszło do tego wyroku, pan mówił, że wyrok TK jest wiążący od momentu publikacji w Dzienniku Ustaw.
od Donalda Tuska, ja nie blokuję państwa dostępu do konferencji, które organizujemy.
Ten wyrok na pewno nie będzie opublikowany.
W odróżnieniu od Donalda Tuska,
Chciałem zapytać, co się zmieniło.
który blokuje dostęp telewizji Republika i telewizji TV24 w Polityce, w Polsce 24, blokuje udział w konferencjach prasowych.
w Polsce 24 i telewizja.
Ja pozwalam, żebyście państwo byli, nie blokuję państwu możliwości zadawania głosu, zadawania pytań, ale pozwólcie innym redakcjom, a na końcu pan zada, jak będzie czas.
Panie ministrze, w trakcie tego już pan odpowiedział na moje pytanie dwa razy.
Proszę bardzo, inne redakcje. Inne redakcje, bardzo proszę, są jeszcze?
Ale państwo się ustawili wahadło.
A ja też mam prawo.
Musimy kończyć.
No przepraszamy, no ale naprawdę, no.
Przepraszam państwa za fake newsowych dziennikarzy TVN24.
No nie możecie tak się zachować.
Przepraszam bardzo. Dziękuję.
Nie wiem, czy w Europie jest bardziej obrzydliwy polityk niż Zbigniew Zero. Czy jest ktoś tak mocno wykolejony, kogo degrengolada moralna sięga aż tak głęboko, kto osiągnął dno rowu mariańskiego, gdy mowa o przyzwoitości. Myślę, że ze świecą takich ludzi szukać na próżno, nawet w AfD czy w innych partiach sympatyzujących z tymi patoprawakami, jakim jest Ziobro i PiS. Zostaje mi tylko Państwa zapytać o ocenę tego zachowania, ale także zaapelować, by wyjść z tego głupiego przekonania, że stosowanie zasad praworządności wobec tego typu kanali jest czymś, za czym głosowali Polacy w wyborach. Jeżeli dzisiaj Adam Bodnar lub pan Siemoniak myślą na poważnie o wygranej Rafała Trzaskowskiego, to do cholery warto wziąć się do roboty i tych drani wziąć za mordy i rozliczyć. Czy ktoś pyta o stosowanie zasad praworządności, gdy, nie wiem, jest wniosek o kontrolę operacyjną? Czy ktoś pyta oszusta, złodzieja czy gościa z mafii paliwowej, że dzień dobry, my tutaj stosujemy praworządność, od dzisiaj będzie pan inwigilowany. No, jako że jest pan też normalnym człowiekiem, ale też mafiozem, to kulturalnie uprzedzamy, że od dzisiaj ma pan na telefonie Pegasusa, a za panem wysyłamy dwa zespoły śledcze. No nikt tak nie robi, bo to oczywiście nie miałoby sensu. Tak więc też sensu nie ma stosowanie tych samych reguł wobec mafioza, wyrachowanego politycznego bandyty, takich jak wobec normalnego człowieka czy kogoś, komu się w życiu podwinęła noga. Jak Państwo oceniacie zachowanie Ziobra, ale też kondycję osób, które dzisiaj jego szczególnie rozliczają i czy zgadzacie się z tym, o czym mówimy, czyli delegalizacji PiSu i niestosowaniu normalnych zasad wobec tego typu wykolejeńca? Zachęcam do komentowania i dyskusji na dole w miejscu na komentarze. Temat numer 3 dzisiaj to zbitek głupoty Dudy. Prezydent Andrzej Duda jeszcze kilka dni temu twierdził, że z Trumpem normalnie może dyskutować, polemizować, ale tylko osobiście, bo uwaga, jak tylko on osobiście ma coś do powiedzenia, to jest to według pisowców czymś turbo ważnym, przekonującym, prawdziwym, opartym o fakty, niepodważalnym.
No więc przetłumaczyliśmy pana Trumpa i zbiliśmy go z prezydentem Dudą w formie jednego klipu wideo. No i okazało się, że Duda zachęcający do słuchania Trumpa zachęca do tego, by zgodzić się z nim, iż według niego u naszych wschodnich sąsiadów ogarniętych napaścią ze wschodu nie było wyborów, a gość, który uparcie od 3 lat broni własnego kraju przed najeźdźcą również ze wschodu, to tak naprawdę nie prezydent, nie bohater, nie żołnierz, a po prostu zwykły dyktator. Proszę posłuchać.
Proszę słuchać spokojnie, ale nie komentarzy do tego, co mówi prezydent Donald Trump, tylko dokładnie tego, co sam osobiście prezydent Donald Trump mówi.
A situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at 4% approval rating.
Mamy sytuację, w której na Ukrainie nie odbywały się wybory. Mamy tam stan wojenny, a przywódca, nie chcę tego mówić, ale ma niskie poparcie rzędu 4%.
Dlatego, by jeszcze bardziej głośniej, bardziej dobitniej, dosadniej wyświetlać głupotę pisowców, zachęcam każdą i każdego z Państwa do kliknięcia subskrybuj nasz kanał. Dzięki Waszej subskrypcji, tu można ją na dole kliknąć, my ciągle się rozwijamy, a Państwo pomagacie nam razem z nami tworzyć archiwum bezprawia i niesprawiedliwości oraz zwykłych draństw, jak już widzieliście i słyszeliście, suwerennej Polski, konfiarzy i polskich prawaków. Pamiętajcie też o naszym portalu informacyjnym, to checkpress.pl, gdzie nasz zespół dzięki Państwa wsparciu codziennie działa i aktualizuje najnowsze informacje z kraju, polityki i oczywiście świata. Jesteśmy też w Sejmie, w wielu miastach w Polsce, czekamy na informacje od nas. Warto śledzić checkpress.pl, bo tam codziennie od rana najświeższe i najciekawsze informacje właśnie z tych trzech szuflad, jeżeli tak to możemy określić. Na koniec zachęcam każdego z Was do kliknięcia lubię to na naszym Facebooku. Mamy też zamkniętą grupę dyskusyjną wolną od prawackich trolli, gdzie także każdą i każdego z Państwa bardzo serdecznie zapraszam. To na koniec zapraszam na jutro, jak zwykle 2 razy dziennie. Jutro głosowanie nad immunitetem Ziobry. Pełna relacja w checkPRESS na naszym kanale, nie może i Was zabraknąć. Na dziś to wszystko ode mnie. Adam Bysiek, kłaniam się nisko. No i oczywiście dobrego i spokojnego dnia, bo znów jutro spotykamy się niezmiennie tuż po 10:30. Do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.